Sprzątam kurz z pomiętych kartek. Pakuję do teczek skoroszyty, a teczki do segregatorów. Odsuwam myśli, które się czają po kątach. Czekają, żeby zaatakować. Wiem, że się doczekają. Ale póki co dbam o porządek, bo najważniejszy jest porządek. Taki punkt odniesienia, że może być inaczej, gdy zamęt bierze górę. Na dzisiejszym przystanku zapraszam do wysłuchania artysty Leszka Górskiego, członka Związku Polskich Artystów Fotografików, Mateusza Gawędy, niezwykle uzdolnionego kompozytora i pianisty jazzowego, i Piotra Domarańczyka, reżysera i producenta filmowego młodego pokolenia.
Dzień dobry, nazywam się Leszek Górski, jestem fotografem. Rejestruję świat tak, jak go widzę. Moja indywidualna interpretacja to jest mój cel fotografii. Zostałem poproszony o wypowiedź w sprawie obecnych wydarzeń, czy może bardziej sytuacji. Moje działania artystyczne w czasie pandemii, one są bardzo ograniczone, dlatego że dla mojej fotografii ja potrzebuję tak naprawdę impulsów. Impulsów z zewnątrz, które muszą do mnie dotrzeć, żeby wyzwolić we mnie chęć do fotografowania i zarejestrowania tego. Przeważnie tymi impulsami są wyjazdy, podróże i tego nie było niestety zbyt wiele w ostatnim czasie, szczególnie po marcu. I e, oczywiście to jest przykre i bardzo nad tym boleję, no ale jeżeli coś udało mi się w tym czasie sfotografować, gdzieś być, no skrzętnie z tego korzystałem. Niestety działania e, typu wystawy czy spotkania artystyczne zostały również bardzo ograniczone, no i to jest e, chyba najbardziej przykre, że nie można było się spotkać z wieloma osobami i paru rzeczy doprowadzić do końca. No cóż, ale ten czas starałem się wykorzystać, bo było go trochę na inne działania, głównie porządkowanie moich projektów, nowe zestawy powstały i, i myślę, że to jest taka praca na, na przyszłość, która mam nadzieję się opłaci. Oczywiście czytanie, starałem się parę tematów sobie w głowie poszerzyć. No ale no mimo, że, że to jest dobre, wolałbym tego nie robić w takiej sytuacji.
Panie Witoldzie, bardzo dziękuję za zaproszenie do tego zacnego pomysłu. Na pewno oczywiście z samego początku, no to to były odwołane koncerty, trzeba było odwołać plany fonograficzne. Chociaż przyznam szczerze, że od razu, kiedy był lockdown, stwierdziłem, że muszę się zastanowić, co zrobić w tej sytuacji i jak z tego wybrnąć, bo nie miałem zamiaru przecież patrzeć w sufit i zastanawiać się, kiedy jakiś cud z nieba spadnie. No tylko musiałem mm, zmienić całkowicie plan działania. Także pierwszą rzecz w tym najgłębszym lockdownie, jaką udało mi się zrobić, to na przykład zmiksowanie i zmasterowanie płyty z Silbermanem w duecie, którą mieliśmy w planach wydać w tym roku, ale wydamy ją w przyszłym roku. Generalnie muszę powiedzieć, że sytuacja wpływa pozytywnie. I wydaje mi się też, że to, czy ona wpływa negatywnie czy pozytywnie, zależy od nas samych. Dlatego też chciałbym apelować do wszystkich w podobnej sytuacji, żeby się nie dawać systemowi i żeby za wszelką cenę robić swoje. Oczywiście dużych koncertów teraz nie ma, ale są małe koncerty. Staram się w miarę możliwości koncertować w salach na kilkadziesiąt osób, bo tylko takie póki co są możliwe.
Wirus jak wszystkim pokrzyżował też i moje plany. Pewnie gdyby nie on, podróżowałbym teraz po Azji. Tak to miało wyglądać. Mniej więcej od lutego domyślałem się, że nic z tego nie wyjdzie. Natomiast sam czas lockdownu wspominam bardzo dobrze. Wyjechałem z Łodzi, nie musiałem siedzieć na blokowisku. Byłem na działce w lesie, pracowałem fizycznie. Mogłem pozwolić sobie na grę na didgeridoo, trochę ćwiczyłem też swój głos. <clears throat> Mogłem sobie pośpiewać alikwoty, troszkę podkształcić swój mongolski śpiew gardłowy, więc miałem okazję zająć się moją drugą pasją, czyli muzyką. W tym czasie nagrałem też swój teledysk do challenge'u Hot sixteen.